Miło mi powitać Was na półmetku serii dla zielonych. E, dzisiaj odcinek numer pięć. Mm, zajmiemy się e, oknem playlisty. Jak zapewne się zorientowaliście, e, w tym miejscu możemy umieszczać nasze ścieżki audio, M I D I bądź ścieżki automatyzacji. Na potrzeby tego odcinka mam tutaj taką prostą pętlę rytmiczno-melodyczną i znajduje się ona tutaj w Channel Racku. Tak naprawdę możemy tutaj umieszczać nasze klipy w ten sposób, czyli wybieramy za pomocą y, plusików y, kolejne patterny bądź minusików i to nas y, przenosi do kolejnego patternu w Channel Racku. Ja mam tylko jeden pattern, więc nie mam tutaj zbyt dużego pola manewru. Zatem mogę sobie rozbić ten jeden pattern na kilka patternów i y, funkcja, która mi na to pozwala, to jest właśnie split by channel. E, Jak widzicie, program rozrzucił mi tą jedną partię na jakby kilka patternów i teraz minus, minus i plus przerzuca mnie właśnie na poszczególną partię. Górna partia jest to pierwszy kick, druga partia to jest drugi kick, trzecia partia to jest hi-hat, czwarta partia to jest jakby mój lead, zaś piąta partia to jest bas. Posłuchajcie, jak to brzmi. I dzięki temu na przykład możemy sobie zmultiplikować tę partię za pomocą kontrol i B. I na podstawie tego mm, możemy zaranżować jakąś automatyzację bądź y, pociąć te klipy na mniejsze klipy. Przyjrzyjmy się zatem, co możemy zrobić z tą tutaj pętlą. Myślę, że możemy usunąć drugi kick na dwóch pierwszych jakby powtórzeniach. Zatem zróbmy to prawym przyciskiem myszy bądź tutaj tym narzędziem delete. On również jest pod przyciskiem D. I klika-, klikając teraz lewym przyciskiem myszy usuwamy właśnie drugie powtórzenie. W tym miejscu proponowałbym zostawienie jakby co drugie uderzenie, tylko pytanie, czy co drugie z perspektywy pierwszego uderzenia, czy co drugie z perspektywy drugiego uderzenia. Zaraz zobaczymy, posłuchajmy.
Chyba bym usunął tutaj co drugie z perspektywy pierwszego uderzenia, czyli usuwamy drugie uderzenie i usuwamy czwarte uderzenie. A jeszcze tutaj musimy przeciąć, przepraszam. I właśnie taki klip możemy zmerge'ować, czyli ze sobą złączyć. To będzie bodajże w funkcji edit, tak, merge pattern clips. I teraz mamy nowy pattern zrobiony tylko z dwoma uderzeniami. A, no i możemy też pousuwać te hi-haty też, żeby zrobić lepsze wprowadzenie. Zobaczmy. No okej, no i tak to właśnie wygląda. Ja bym tutaj jeszcze zrobił taki właśnie time marker w tym miejscu, żeby wiedzieć, że do tego miejsca dążymy. Tutaj mamy taką właśnie sekcję time markers. Możemy również zrobić to za pomocą skrótu Alt i T. I tutaj zrobimy y, kulminacja. Do tego właśnie momentu mm, nasz wstęp będzie sobie wzrastał. E, Co chciałbym jeszcze zrobić, to na pewno pokolorować ślady, żeby pokazać Wam, jak to się tutaj robi, czyli mm, rename color and icon. To będzie kick jeden. OK. Właśnie jeszcze tutaj zapomniałem wybrać ikonę i wybrać kolor. Kolor zróbmy na zielony. Ikonę wybierzmy w ten sposób. Ok, wybierzmy teraz kolor dla naszego drugiego kicka. Też wybierzmy zielone, żeby korespondowało z poprzednim. Kick dwa. A jeszcze ikona. Też ta. Tutaj jest hi-hat. Hi-hat. Zróbmy go też jako zielony, ale troszeczkę taki bardziej wy, wyblakły. Ikona hi-hatu znajduje się tutaj. OK. Lead może być w ten sposób oznaczony. Natomiast bass Dajmy sobie na kolor poma- taki pomarańczowy i bas oznaczmy jako klucz basowy. Ok, no i tak przygotowana tutaj aranżacja powinna zostać zapisana. Dobrze, kontynuując. Chciałbym jeszcze wzmocnić efekt wstępu, dlatego tutaj na moim leadzie, czyli tutaj jest ten, ten właśnie oto efekt, zrobimy automatyzację właśnie dla filtra. I będzie on rósł w taki sposób, że właśnie będzie od najmniejszej wartości wzrastał sobie do tego momentu. Zaś tutaj zrobimy zupełnie osobną automatyzację właśnie dla tego instrumentu, po to, żeby wzmocnić tak zwanego dropa, czy tam kulminację. Jak zwał, tak zwał, jest to jakby tylko pokazowa produkcja, nie jest to produkcja na miarę Spotify'a czy tam Tidala. Zatem stwórzmy sobie tutaj właśnie taki węzeł za pomocą pra- prawego przycisku myszy. On trochę mi się wstawił nierówno, dlatego sobie skopiuję wartość z, ostat- z, z ostatniej kulki automatyzacji właśnie do tej środkowej. Daję paste value, czyli wklej wartość. Tą tutaj obniżymy i posłuchajcie, że jakby efekt jakby filtra będzie wzrastał. No tu troszeczkę zwiększę tą wartość, niech wam, niech wam będzie, żebyście tutaj lepiej to wszystko wysłyszeli. Możemy jeszcze tutaj załagodzić jakby nasz, nasze nachylenie. Ok, możemy się jeszcze pokusić tutaj troszeczkę wyżej, zaś tutaj dołożyłbym jeszcze jeden węzeł. Tutaj zmienimy nachylenie, zaś tutaj zmniejszymy. Zobaczmy teraz. Jest dobrze. Tak zrobioną automatyzację. Teraz możemy umieścić tutaj pod leadem za pomocą shifta i scrolla i zgrupować go z powyższym trackiem. Zróbmy to i schowajmy ten efekt gdzieś tam pod spodem, żeby nie zajmował niepotrzebnie miejsca. Kolejnym krokiem, który powinniśmy tutaj uczynić, to troszeczkę przyciemnienie tego kicka i rozjaśnienie go właśnie zaraz tuż przed kulminacją, po to, żeby dobrze komponował się właśnie z tym leadem.
Dlatego przejdźmy do Channel Racka yy, i zautomatyzujmy ten filtr. Create Automation. Od razu umieszczę go tutaj wyżej. Zobacz, zobaczcie od razu, że on yy, jakby wyczytał yy, kolor tej ścieżki i od razu jest podświetlony na zielono. Super rzecz. Yy, umieśćmy go z powyższym trackiem. I teraz możemy go tutaj, sorki, właśnie tutaj możemy go teraz przyciemnić. Jest dobrze, natomiast tutaj powinniśmy właśnie zrobić coś takiego. I teraz zrobić to tak. Mi się podoba, mi się podoba. Teraz przejdźmy do jeszcze raz tego leada, żeby właśnie zrobić tutaj filtr dla kulminacji. Zademonstruję tylko tak na sucho, co chodzi mi po głowie w kontekście tego. Otworzę sobie tutaj Flexa. Ok, posłuchajcie teraz. Podoba się mi bardzo. Dobrze, dlatego stwórzmy tutaj jeszcze raz automatyzację. Ona już jest jakby nową wersją tej automatyzacji, więc jedna nie będzie tutaj wpływać na drugą. Yy, Przytnijmy ją sobie tutaj, skopiujmy tą wartość na końcu. I teraz powinniśmy zrobić taki jakby tak, tak, taki wzrost. Może troszeczkę szybciej, ale nie aż tak. I tutaj już powinno zmaleć, zobaczmy. Nawet szybciej.
I do najniższej wartości. Ok, żeby troszeczkę zmiękczyć ten efekt, możemy tutaj zautomatyzować taki parametr, który nazywa się Mode Y dla sekcji Key Tracking. Właśnie w naszym tutaj instrumencie leadowym. I teraz dajmy tutaj prawym przyciskiem myszy i wybierzmy Create Automation Clip. Ok, mamy już złapaną naszą automatyzację dla parametru Key Tracking dla Mode Y, czyli chodzi o to, że im gramy wyżej z naszą partią, tym parametr resonance jest jakby mniejszy. To ma wpływ na to, że jakby brzmienie jest mniej agresywne. Zaraz pokażę tutaj, jak reaguje właśnie ten parametr. Zobaczcie, jak to się przekłada na brzmienie. Ok, skoro już wiemy, jak wygląda aranżowanie w oknie playlisty, na koniec tylko krótko opowiem, co się tutaj znajduje, żebyście mieli tutaj jakby szersze spojrzenie na to okno. Ok, po lewej stronie mamy tutaj naszą listę patternów, klipów audio oraz klipów automatyzacji. Możemy oczywiście to przenosić tutaj do tego okna, nie ma najmniejszego problemu. Tutaj mamy suwak od poruszania się w pozycji jakby horyzontalnej, tutaj w pozycji wertykalnej. Analogicznie za pomocą kontrola i scrolla możemy nasze klipy poszerzać, za pomocą alta i scrolla możemy je jakby powiększać. Tutaj jest szybki wybór naszych patternów, zaś tutaj znajdują się dostępne narzędzia. I tak, pierwsze narzędzie to jest nasz ołówek, czyli on służy za wstawianie każdego z rodzajów klipu. Tutaj mamy wstawianie seryjne.
Yy, tutaj jest usuwanie klipów, tu jest wyciszanie. Za pomocą tego parametru możemy przesuwać naszą zawartość w lewo bądź w prawo. To jest oczywiście do cięcia. To jest do zaznaczania. To do powiększania zaznaczonego obszaru. Z przyzwyczajenia chciałem kliknąć kontrol Z, ale wiadomo, że tego się nie da zrobić. Zaś to służy do podsłuchiwania danych klipów. Bardzo przydatne, żeby nie trzeba było za każdym razem solować i się męczyć, tylko po prostu podsłuchujemy daną partię. Tutaj mamy funkcję Snap to Grid. I teraz tu mam zaznaczone main, ponieważ to jakby słucha się tutaj naszej głównej siatki dla całego projektu. I tak, jeśli bym ustawił tutaj jakby opcję step, to mógłbym tylko te klipy przesuwać o y, kolejne jakby kroki, czy tam ćwierćnuty. Yy, zaś jeśli bym ustawił tutaj yy, bar, to mógłbym je jakby przestawiać tylko co, yy, co takt. Jeśli teraz y, tutaj odznaczyłbym funkcję main, a na przykład zaznaczył jedną szóstą y, uderzenia, czyli y, tak naprawdę funkcję y, trójdzielnego podzielenia szesnastkowego, to mógłbym się tutaj poruszać według właśnie tych tutaj ustawień. Jak widzicie, nie jest to już yy, poruszanie się co takt. Kolejna rzecz, która powinna nas tutaj interesować, to jest dostęp do yy, głównego menu. I tak z jego perspektywy yy, możemy tutaj dostać się właśnie do sekcji łączenia yy, klipów ze sobą, czyli jak potniemy kilka klipów, możemy je ze sobą złączyć w celu stworzenia jakby nowego patternu, czyli jednego wspólnego klipu dla wszystkich pociętych klipów. Takie jakby grupowanie klipów, tylko że różnica jest jakby edycyjna. Zaraz to postaram się też pokazać. Mamy tutaj możliwość właśnie grupowania. I zobaczcie, załóżmy, zgrupuję sobie ten klip i ten. Mogę to właśnie zrobić za pomocą tutaj tego menu, bądź przycisku Shift G. I teraz mogę na nie najechać i je na przykład przesuwać wspólnie. Jest to bardzo wygodne.
Jak widzicie, to też jest pomocne przy mm, rozciąganiu ich. Żeby jakby odgrupować je, to wtedy musimy tutaj skorzystać z funkcji Alt plus G. I takie klipy są odgrupowane. Dalej tutaj mamy na przykład możliwość zmienienia koloru dla naszej jakby tutaj siatki. Ja lubię pracować jakby na standardowym widoku. Dalej tutaj możemy stawiać nasze markery. Tak samo jak tutaj stworzyłem marker kulminacyjny. Możemy również sobie wstawić marker, który pozwala zmienić nasze metrum. I tak e, możemy tutaj przejść właśnie do sekcji Markers i tutaj dodać e, nowy marker dla naszej sygnatury e, metrum. E, w tym momencie jest cztery czwarte, ale możemy na przykład zmienić sobie na trzy ósme. I teraz metrum od początku utworu będzie w wartości trzy ósme, zobaczcie. Nie? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. A teraz raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Mm, dalej. Tutaj mamy jeszcze dostęp do trybu Performance Mode i to umożliwia jakby aranżowanie naszej piosenki za pomocą odtwarzania poszczególnych klipów na żywo. To jakby naśladuje troszeczkę Abletona, ale w tym materiale o tym niestety nie opowiem, bo jest, czas jest ograniczony. Tutaj jest opcja do jakby rozdzielania naszego okna i umożliwia to przeniesienie okna playlisty na inny na przykład monitor. To już wszystko w tym odcinku dotyczącym okna playlisty. W następnym odcinku zajmiemy się oknem pianorola. Dziękuję bardzo za uwagę. Piątesia. Napisz do mnie na Facebooku lub wyślij maila pan od produkcji muzycznej małpa gmail kropka com.